Dzień dobry. Nazywam się Elżbieta Liberda, jestem prawnikiem i specjalizuję się w prawie nieruchomości. W dzisiejszym odcinku udzielę kilku wskazówek, jak właściwie sporządzić umowę przedwstępną sprzedaży nieruchomości. W sytuacji, kiedy decydujemy się sprzedać bądź kupić nieruchomość, czasami zdarza się tak, że nie możemy od razu przystąpić do umowy przyrzeczonej, czyli tej przenoszącej własność nieruchomości. Z reguły dzieje się to tak, kiedy kupujący stara się o kredyt bankowy. W takiej sytuacji najczęściej zawierana jest właśnie umowa przedwstępna. A po co się ją podpisuje? W treści takiej umowy sprzedawca chce się zabezpieczyć, żeby kupujący się nie rozmyślił, natomiast kupujący chce mieć pewność, że za określoną cenę i w określonym terminie nieruchomość nabędzie. Środkami, które pomagają przy zabezpieczaniu roszczeń, są instytucje zadatku i zaliczki. Ale ta na pozór taka zbliżona terminologia ma w świetle prawa zupełnie odmienne znaczenie. W przypadku, kiedy kupujący wpłaca zadatek i rozmyśli się z decyzji zakupowej, no to niestety taki zadatek mu przepadnie. Natomiast gdyby sprzedawca chciał od umowy odstąpić, no to będzie musiał zwrócić zadatek w podwójnej wysokości. Natomiast w przypadku, kiedy kupujący wpłaci zaliczkę, to zaliczka co do zasady jest zwrotna. W związku z tym, jeśli nie dojdzie do zawarcia umowy przenoszącej własność, zaliczkę trzeba będzie zwrócić. Tutaj jeszcze trzeba wskazać, że bardzo często strony zamiast umowy przedwstępnej podpisują tak zwaną umowę rezerwacyjną. Jeżeli jest to umowa, która dotyczy transakcji na rynku wtórnym, to niestety taka umowa niespecjalnie daje zabezpieczenie kupującemu. Oznacza to, że wpłaca środki tylko tytułem zarezerwowania nieruchomości, co za tym idzie, w przypadku kiedy sprzedawca zechce sprzedać tą nieruchomość komuś innemu, będzie po prostu tylko zobowiązany do zwrotu takiej opłaty. I teraz jak to zrobić, żeby ta umowa przedwstępna z jednej strony zabezpieczyła sprzedawcę, ale i kupującego? Po pierwsze, taką umowę oczywiście trzeba sporządzić na piśmie. Tutaj przepisy prawa polskiego nie wymagają tego, żeby taką umowę sporządzać w formie aktu notarialnego, tak jak to ma miejsce, kiedy dokonujemy już przeniesienia własności. Natomiast są też pewne różnice. Jeżeli umowę przedwstępną sporządzimy w zwykłej formie pisemnej, to wówczas tylko właśnie poprzez takie zabezpieczenia jak zadatek możemy dochodzić pewnego rodzaju odszkodowania poprzez na przykład, jeśli jesteśmy kupującym, zapłatę dwukrotności zadatku. Natomiast w przypadku, gdybyśmy taką umowę zawarli w formie aktu notarialnego, to ma miejsce tak zwany skutek silniejszy takiej umowy. Co to oznacza? To oznacza, że gdyby kupujący niespecjalnie chciał nam sprzedać tą nieruchomość, bo na przykład ktoś zaproponował mu wyższą cenę nieruchomości, to wówczas możemy wystąpić do sądu i wówczas to orzeczenie sądu niejako zastąpi oświadczenie woli sprzedawcy. Czyli podsumowując, mamy możliwość niejako przymuszenia sprzedawcy do tego, żeby dokonał przeniesienia własności. Co jeszcze istotne? Czasami strony w treści umów przedwstępnych wpisują sobie prawo odstąpienia od umowy. Niestety nie redagują go poprawnie i bardzo często sprzedawcy myślą, że jeżeli przyznają kupującemu uprawnienie do odstąpienia, to i tak będą mogli zatrzymać zadatek. Tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że odstąpienie od umowy oznacza to, że umowę w ogóle uważa się tak jakby za niezawartą. Dlatego taki zadatek, jeżeli tylko będzie zawarte ogólne postanowienie, że stronom przysługuje prawo do odstąpienia od umowy, to taki zadatek wtedy powinien być zwrócony. Ale możemy zredagować to oczywiście inaczej i na przykład wprowadzić zapis, że w sytuacji, kiedy kupujący skorzysta z prawa odstąpienia, pewna część kwoty zostanie potraktowana na przykład jako odszkodowanie za niezawarcie umowy przenoszącej własność. Nie można także zapominać jeszcze o jednej kwestii, a mianowicie o oznaczeniu terminu, w którym zawarta ma być ta już ostateczna umowa przez, przenosząca własność. Ja z praktyki jeszcze podpowiadam, że warto, żeby w treści takiej umowy wskazać nawet datę konkretną i godzinę i kancelarię notarialną, w której zawarta będzie taka umowa. Dlaczego? Dlatego, że czasami bywa tak, że strony nie mogą się ze sobą zdzwonić albo porozumieć co do tego, u którego notariusza będzie to sporządzane. No i wtedy powstaje pytanie, co zrobić, kiedy jedna strona stawi się u notariusza na przykład we Wrocławiu, a inna w Lublinie. Dlatego nie ma co kusić losu, jak to się mówi, umowy pisze się na złe czasy, także dochowajmy wszelkich wymogów prawem przewidzianych, ale oprócz tego zadbajmy o te, które w dostateczny sposób zabezpieczają nas nawet na okoliczność takich trochę czarnych scenariuszy. Jeśli ten materiał jest dla Państwa istotny, to szersza treść y, artykułów na ten temat opublikowana jest u mnie na blogu w w w kropka elżbieta liberda kropka p l.